Witamy. Szanowni Państwo, ja zacznę. Pułtusk, Wława, Nieborę, Mińsk Mazowiecki, Martin. I o taki właśnie aplauz, o taki doping. Witam pana Adama Kurpiewskiego, przedstawiciela gospodarki.
Dziś w Ostrołęce odbywają się 14. Otwarte Mistrzostwa Ostrołęki w Pływaniu. Organizatorem tej wyjątkowej imprezy jest Uczniowski Klub Sportowy Piątka, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Ostrołęce oraz WOPR Ostrołęka. W dzisiejszych zawodach bierze udział 494 zawodników z 28 klubów. Po raz pierwszy na tej pływalni w zawodach bierze również udział klub z Litwy, z miasta Wilna. Wszystkim adeptom pływania życzę rekordów życiowych, dobrych startów. Dzisiejsze wydarzenie sportowe odbywa się pod patronatem prezydenta miasta Ostrołęki Pawła Niewiadomskiego i przewodniczącego Rady Miasta Ostrołęki.
Smakowe marki.
Nazywam się Kurpiewski Adam, jestem prezesem klubu UKS Piątka. Zapraszam na 14. Otwarte Mistrzostwa Ostrołęki w pływaniu pod patronatem prezydenta i przewodniczącego Rady Miasta. Chciałbym też podziękować tutaj włodarzom miasta, panu przewodniczącemu, prezydentowi, też dyrektorowi MOSiR, no i moim rodzicom i kolegom za pomoc, udział w tych zawodach.
Na miejsca!